Mm, tak, no tak, no dobrze, dzień dobry. Co to ja miałem? A, właśnie szukałem tego.
Co? Co robisz?
Ja, ja, jak to co robię? To jest mój telefon i akurat muszę zadzwonić.
Nie, nie, to musimy zobaczyć to zdjęcie.
To obejrzyjcie je sobie na swoich telefonach, są dużo lepsze, nowocześniejsze.
Zadzwoń z telefonu, który ci dałam.
Ale, ale w tym akurat mam wszystkie swoje kontakty.
No i? Co narobiłeś? Lepiej dla ciebie, żeby działał.
Racja, no nie, lepiej, żeby nie, nie.
Co robisz?
Uj, przepraszam, ale nie zdara ze mnie.
Nie zdara to mało powiedziane.
Zepsuł się?
No, no może i mało, nie wiem.
Co ty robisz?
Mam coś na nodze. E, tak. No, i już po wszystkim. Załatwione, biedny telefon. Jeszcze niedawno działał jak marzenie, aż nagle tak niespodziewanie przestał.
Dosyć!
Zupełnie nie.
Nic już nie mów. To wszystko wasza wina.
Nasza?
A czyja? To przez was telefon spadł na podłogę.
Rację, tak właśnie było. Sam widziałem. Tak, tak. Panienko Ambar, wracamy do rezydencji.
Nie mam zamiaru nigdzie się stąd ruszać.
Ale pani Sharon prosiła, żebym cię zawiózł do domu.
A ja proszę cię, żebyś dał mi spokój.
Sharon będzie pewnie bardzo zła.
Jeśli zaraz sobie nie pójdziesz, to ja będę zła i doigrasz się naprawdę poważnych kłopotów z moją chrzestną.
Dobrze. Jak tam sobie chcesz.
Mam go serdecznie dość. Nie mogę znieść jego głupoty. Dobra, dziewczyny, idę do parku. Jeśli Mateo będzie mnie szukał, powiedzcie, gdzie poszłam i że kiepsko wyglądałam.
Czemu idziesz sama do parku? I dlaczego kiepsko wyglądałaś? Możemy ci pomóc?
Tak, bądźcie cicho i róbcie, co mówię.